Witam Cię. Nazywam się Dariusz Furtacz i chciałbym Ci wyjaśnić, jak wygląda kurs wysokościowy. Kursy wysokościowe w naszej firmie można zrobić na dwa sposoby. Są to kursy stacjonarne, wymagają indywidualnego umówienia się, bo musimy dopasować się do terminu i do ilości uczestników. Ale można również zrobić kurs online. Wygląda to w taki sposób, że dostajesz materiały za pośrednictwem poczty mailowej i w zależności, czy to jest kurs na Polskę, to wtedy trwa jeden dzień. Jeżeli to jest kurs na Skandynawię bądź Niemcy, trwa 2 dni. Materiały dostajesz mailem, zapoznajesz się z nimi we własnym zakresie. Jeżeli jakaś część materiałów dla Ciebie nie będzie zrozumiała, konsultujesz się ze mną telefonicznie i albo przez telefon wyjaśniam sprawę, albo umawiamy się na jakieś spotkanie za pośrednictwem kamerki, czy na Skype'ie, czy na jakiejś innej platformie, w której można porozmawiać za pomocą wideorozmowy. Jeżeli nie masz pytań, dostajesz link do egzaminu. Egzamin to jest między 10 a 20 pytań, na które odpowiadasz. Po pozytywnym zdaniem egzaminie dostajesz skan certyfikatu mailem, a oryginał pocztą na podany przez Ciebie adres.